Co ty poważny, dumny jesteś z siebie?
Co ty?
Tak.
Co ty ćwiczysz? Kurde.
Słuchajcie.
Po co ci ta harmonika?
No właśnie. Słuchajcie, dzisiaj obrałem sobie do przestraszenia trzy cele. I nie, nie mówię teraz o was, a mianowicie, a mianowicie pani od polskiego, od matematyki i od historii.
No ale udało ci się.
Jak to?
Trzy.
To, to gdzie ty ich spotkałeś? To szkoły jeszcze nie ma.
No nie ma. Ale one w lodziarni siedziały, taka wiesz, na dworzu.
No.
No. I siedziały przy jednym stoliku, gadały sobie, jadły lody, ja podchodzę wtedy i robię. Się wystraszyły tak, że, że im gałki powypadały.
Wiesz?
Ale które gałki? Z oczu?
Nie no, z rożków.
To jeszcze roku szkolnego nie ma, a ty już panie i straszysz.
To się nazywa rozgrzewka i uświadamianie, że no, wiecie o co chodzi.
A ja już myślałem, że ty tak za szkołą tęsknisz.
Gdzie tam?
Wcale?
Nie.